Hej widzowie! Dzisiaj właśnie będziemy tutaj w Minecraft.
Generando el mundo. Vista de jugador.
Kolejny
Pulsa abrir chat para abrir el chat.
dni, nasz ostatni odcinek. Nie wiem, czy pamiętacie, ale był to oczywiście z Znalazłem diaksy w piramidzie. Niestety ten kanał się zaczyna dopiero. Ja, to jest, to jest mój, ja nie mam tam, to jest, dopiero zaczynam ten kanał robić. Dlatego niestety jeden taki film był porażką. Napisałem, znalazłem diaksy w piramidzie. Powtarzało to się. No niestety kiepsko mi wyszedł film. Wszystkie filmy znalazłem diaksy. To jest, chyba są dwa czy trzy filmy znalazłem diaksy w piramidzie. Jeden to jest fajny film, drugi to jest totalna porażka moim zdaniem. Na razie zobaczymy, co mamy. A, no tak, mięsko, mięsko, mięsko.
nueve de diez.
Piękne moje ukochane diaksy.
Pestaña, veintisiete de veintinueve, sí, cerrar.
Tutaj mam złoto. No tak, a ja to miałem villagera, ale ten villager, a ja go zakopałem, ja dureń.
Vista de jugador.
Ja dureń zakopałem villagera, z którym teraz bym mógł się wymieniać. Kurde. No. I ta, ta, nawet jakby żył, to bym nie wiem, to nie... No okej, mogę go odkopać. No, pewnie umarł. No i tak umarł, ale i tak, no, nie będę się tu tutaj zobaczył. Nie będę się przejmował tym. Umarł, umarł na sto procent. Umarł. Zatem go nie słychać. To moja wioska taka opustoszała ostatnio jest. Hm. Dziwne. Żadnych villagerów nie ma? Nic, nic. Zero. No okej, ten kocioł tutaj potrzebuję. Kocioł, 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 kocioł. Jest. Mam kocioł. A no tak.
Pestaña, diez, diecinueve de ochenta y cer, cerrar, setenta, cerrar, vista de jugador.
Okej. I teraz idziemy sobie do, do naszego domku i postawimy go sobie. Chociaż nie będę tam wody wlewał. Ciekawe, czy da się postawić kocioł do wody? Jak się go postawi do wody, to on się napełni wodą. Ano, jak się go postawi koło, jak będzie padał deszcz, chociaż to jest bardzo rzadkie na pustyni, to on się stopniowo będzie napełniał wodą. No to jest, to jest plus. Nie ma nic. Ciekawe, czy jakby się go postawiło w dziurę.
Latający kocioł. Musimy go sobie wykopać. Kopiemy, kopiemy, kopiemy. Pyk. Pyk. Nie, no i go źle postawiłem. Okej. Teraz muszę go wykopywać znowu. Tak, ma wodę. Mówiąc w ogóle o takich o naszym Minecrafcie, którego mam, to w tym odcinku na razie zrobimy coś super fajnego. No nie takiego super, super, a nie hmm, dziwne. Podbudujemy się na dach mojego domu, naszego domu. I sobie coś tutaj porobimy na nim. Potrzebujemy jakieś... Oj. A, możemy sobie coś takiego zrobić sobie takie coś. O, zobaczcie. O, ja nie mam piasku. Co sobie myślałeś? Ja piasku nie masz, a próbujesz. Okej, mam piasek. Uuu, zapomniałem. A no tak, co ja robię w ogóle? Nic. Nie da się. Chciałem coś zrobić fajnego, ale się nie da. Mam tyle, tak mało życia, mam bardzo mało życia.
Pestaña, ochenta y cerrar. Vista de jugador.
Okej, tutaj mam pszenicę moją.
O nie, teraz muszę jakoś zasadzić.
Pestaña, diecinueve de cien, dieciocho, cien de ciento uno, cerrar, vista de jugador.
Czy ja? Nie, to nie ma sensu. Zrobię to sobie coś innego.
cien de, pestaña, ochenta y seis de ciento uno, ochenta y siete, noventa, setenta, no, setenta y ocho, cerrar, vista de jugador, uno de diez.
Nie, nie da się. Nie da się zjeść. A. Okej, na początku ja potrzebuję czegoś coś zjeść. No to...
cinco de diez. Vista de jugador, pestaña, cerrar, setenta, cerrar, vista de jugador.
Fu, w tej piramidzie coś jeszcze tam było. Ja nie mam jedzenia, nie. Szlak człowieka trafi, nie mam jedzenia. O, jest! Problem rozwiązany. Owce. Okej, sorry. Raz, dwa, trzy. Nie, czemu one tak zawsze uciekają? Okej. Teraz i teraz do domu. Okej. Chciałem coś fajnego zrobić, a tego nie zrobiłem. Krówki. Ale to już zrobię jutro. Nie. Teraz chyba jest noc. Nic. Noc chyba już jest. Czekam na noc, by się przespać. O, już się przesypiam. Hopsi, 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 śpię. I teraz
Vista de jugador.
zgadnijcie, co chcę zrobić. Tam są krowy.
uno de diez. uno de diez.
Tam były. Ja sobie je nakarmię, bo moje krowy muszą być nakarmione. Chociaż to nie jest taka moja krowa do końca. To... O, już przybiega. Ciekawe, czy za mną pobiegnie? Biegnie, biegnie, kochana króweczka. Chodź mi tutaj, Muniu, chodź. Będziesz tutaj w mojej kaktusowej wiosce. Kochana krówko. Masz?
I teraz tutaj idziesz. Chodź. Chodź. Nie, nie, i ucieka.
uno de diez.
Okej.
uno de diez. uno de diez.
No tak, siano. Zabrać siano z mojego domku.
uno. Pestaña, ocho, ochenta, setenta, setenta, cerrar. Pista de jugador.
Okej. O, ty już za mną biegniesz, fajnie. Gdzieś to było tutaj, o. Chodź tu. Nie, no wszystkie te moje wysiłki na to, na takie dziadostwo.
uno de diez.
Chodź tutaj ze mną. Chodź ty teraz.
uno de diez.
uno de cien.
Nie. Tam. Hmm.